Siostry i bracia, mamy rozważyć tajemnicę cierpień Pana Jezusa, z Synem Bożym, z Jezusem Chrystusem. Związały nas na zawsze nasze grzechy, a Jego związała z nami męka bolesna. Tajemnica cierpienia Pana Jezusa to temat ogromny. Ograniczymy się więc tylko do udręk, które przycisnęły Go do ziemi w ogrodzie oliwnym. Pierwszy powód to zagrożenie życia. Nielekko przyjmuje człowiek wieść o bliskiej i nieuniknionej śmierci. W Wyszogrodzie swego czasu mieszkała staruszka. Obmarli ją wszyscy. Niejednokrotnie żaliła się, czemu Pan Bóg zostawił mnie przy życiu i czemu mnie tyle czasu trzyma. A kiedy kapłan przybył do niej z wiatykiem, powitała go słowami: śmierci chyba mi ojciec nie przyprowadził. Umiera 76-letnia kobieta. Woła do swoich dzieci: ratujcie mnie. No jak wiem, to moja sąsiadka. Bardzo ciężkie miała życie. Ojciec Wincenty Boruń, franciszkanin, wspaniały mężczyzna, inteligencja błyskotliwa, asystent generalny, profesor Seraficum, penitencjarz watykański. Wrócił do kraju w późnych latach, kiedy odbywałem studia filozoficzne w Łagiewnikach. Liczył już grubo po 80. Obszedł już jubileusz 60-lecia święceń. Ani jednego siwego włosa. Wiem to dobrze, bo go strzygłem.
Pamięć znakomita, doskonały słuch. Nie potrzebował okularów. Czytał wciąż ogromnie dużo i bardzo wszechstronne to były lektury. Usadowił mu się nowotwór w przełyku. Umarł dosłownie zagłodzony. I też prośba u człowieka, którego nigdy nie można było posądzić, że przeżyje trwogę. Trwogę, jak gdyby słyszał ciche, zbliżające się kroki śmierci. Wyrazić ją musiał do lekarza pana doktora Blichowskiego z Łodzi, który wychodząc od niego powiedział: nie spotkałem jeszcze w swojej praktyce lekarskiej nikogo, kto by witał śmierć z uśmiechem. Święty Tomasz More noc przed śmiercią osiwiał całkowicie. A przecież bez trwogi wkroczył na szafot. Zachowuje swój humor do końca, nie okazując ani śladu lęku. Gdy potknął się wchodząc na rusztowanie i oficer towarzyszący mu w ostatniej drodze wsparł go, Tomasz mówi: dziękuję waszmości za pomoc. Z powrotem sam już sobie dam radę. Kiedy kat przepraszał go za krzywdę, jaką mu wyrządzi, Tomasz na to: jaką krzywdę? Otworzysz mi przecież bramy nieba. I dalej, postaraj się, abyś ciosu nie musiał ponawiać. Pan Jezus umiera w 33 roku życia, w pełni sił. Jakże mu się wyrywało serce, gdy był jeszcze w Nazarecie, aby ruszyć na drogi palestyńskie i głosić chwałę Ojca. 3 lata to trwało i wszystko. Drugi powód udręki Jezusa w Ogrójcu – samotność duchowego konania. Potrzeba otrzymanego wsparcia znana jest u wszystkich istot wrażliwych na ból. Dziecko odczuwa ulgę, kiedy matka ucałuje bolące miejsce. Znany tutaj a przez wszystkich w zakonie bardzo ceniony profesor, ojciec Mateusz, spowiadał kiedyś, ojciec Mateusz Skoczek, spowiadał kiedyś 14-letnią dziewczynkę. Rodzice byli niewierzącymi. Dziewczynka kończyła życie po dokładnie spapranej operacji wyrostka. Przyszła infekcja, Ropa płynęła z niej aż 13 otworami. Trudno było wytrzymać przy spowiedzi. Kiedy już przyjęła komunię świętą, wówczas wszedł lekarz z dwoma pielęgniarkami dla zmiany opatrunków. Kapłan chce odejść, a dziewczynka chwyta go za rękę, żeby pozostał. Lekarz poparł jej prośbę. Po zmianie opatrunku mówi ona z uśmiechem: nic nie bolało. Na drugi dzień umarła. Wyczuła wtedy prawdziwe współczucie u kapłana. Pan Jezus jest w Ogrójcu całkowicie opuszczony. Nie ma przy nim nikogo, kto by mógł mu okazać zrozumienie dla męki, którą podjął. Apostołowie znużeni, nie rozumiejący, co się dzieje, usypiają. Trzeci powód udręki: ograniczona skuteczność męki. Zadośćuczynienie Ojcu tak. Zbawienie ludzi? Niestety nie wszystkich chyba. Wszystkim ludziom przywrócił Jezus prawa dzieci Bożych, ale przecież z tego nie skorzysta wielu, chociaż Pana Jezusa tyle to kosztowało. Nic nie jest trudniejsze do zniesienia niż świadomość bezsensowności cierpień. Zrozumiał z tego, jak o tym wspominał ten sam ojciec profesor Mateusz Skoczek. Gdy został zamknięty na Pawiaku w początkach października 1939 roku. Niemcy wzięli duchownych warszawskich jako zakładników przed przybyciem Hitlera do Warszawy dla odebrania defilady zwycięstwa. Zupełnie głupia historia, jak utrzymuje. Bo przecież niczego nie dokonał, a mógłby zostać stracony, gdyby jakiś szaleniec chociażby kamieniem rzucił w Hitlera. Bezsensowna śmierć groziła. Czwarty powód: konieczność własnego wyboru. Jezus staje przed dylematem.
Co jest ważniejsze? Pozostać nadal na ziemi i głosić chwałę Ojca, co było mu tak drogie, czy też oddać swoje młode życie, aby zadośćuczynić temu Ojcu? Zadośćuczynić za grzeszników. Tych, którzy żyli dotąd, ale i tych, którzy po Jego śmierci przyjdą na świat i będą dalej grzeszyć. Drodzy, to wszystko są chyba przyczyny domniemane i racje pomniejsze. A co jest przyczyną istotną? Wskazuje ją święty Paweł. Umiłował mnie i życie swoje oddał za mnie. I drugie słowa. Uczynił go Bóg grzechem, aby nas od grzechu uwolnić. Słowa przedziwne. Za mało było Pawłowi powiedzieć, wziął grzechy nas wszystkich na siebie. Mówi o tym, że Jezus stanął przed Ojcem Niebieskim jako uosobienie ohydy grzechu. On, Najświętszy Syn Boży. Kiedy oceniając siebie, swoją przeszłość, potrafimy odczuwać wstręt, że nie byliśmy tacy, jak być powinniśmy. Pomyślmy o wstręcie Pana Jezusa, który wziął na siebie, niejako wchłonął wszystko zło całego świata. Dlatego Jego mękę w Ogrójcu nazywamy konaniem. W ósmej stacji drogi krzyżowej Jezus zbliża się do płaczących kobiet. Płakały ze współczucia. Nie mogły pojąć. Jak to możliwe, aby człowiek niewinny, tak święty, który tyle dobrego robił ludziom, był skazany na śmierć, jak złoczyńca. Sługa Boży wydany przez własny naród. Płaczą, bo widzą twarz Jezusa opuchniętą, oplutą, brudną od prochu ziemi, na którą padał. Widzą sople krwi przyschnięte do oblicza Jezusowego. Pan Jezus doskonale je rozumie, a przecież mówi: nie płaczcie nade mną, płaczcie nad sobą i nad synami waszymi. Jak gdyby wówczas wskazywał, jeśli ja tak cierpię, bez winy, to co czeka tych, którzy są podobni do uschłych gałęzi, nie mają życia w sobie.
Obrzydliwość grzechu. To jest istotnym wyjaśnieniem tajemnicy konania Jezusa w Ogrójcu. Święty Franciszek, tak bardzo uwrażliwiony na piękno, spotyka kiedyś trędowatego. Wstrząsa nim uczucie wstrętu. Wtedy przychodzi Franciszkowi na myśl, że tak musiał wyglądać w oczach Ojca swego Jezus, że tak był pokryty naszymi grzechami, jak tamten człowiek ranami i wrzodami. Franciszek przełamuje się, całuje tamtego biedaka, a także przywdziewa jego ubranie. To była, jak o tym wierzył, przyczyna zasługującej łaski, że potrafi świat porzucić i oddać się całkowicie Chrystusowi. Chrystus wziął ze mnie tę brudną szmatę, którą okryta była moja dusza, całe moje jestestwo. Wziął ją na siebie, aby mnie odziać szatą swojej świętości, swojej doskonałości i piękna. Tak patrzmy na mękę Chrystusową. Na Kalwarii Pacławskiej wszystkim katom wydłubano oczy na obrazach. Nie pomyśleli, kto tu był właśnie oprawcą. Nasze grzechy. Nie zapomnijmy nigdy słów świętego Pawła. Umiłował mnie i siebie samego wydał za mnie, a także Ojciec Niebieski uczynił go grzechem, abym ja mógł czuć się wolny od grzechu. Amen.